Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie zwiastun nadchodzących zmian. Pokażę też nowe oprawy graficzne, jakie będą w moich filmach. Dlaczego się zdecydowałem zrobić tu porządek? No, filmy jakościowo nie wszystkie satysfakcjonowały. Jeśli chodzi o oświetlenie, chcę już rozwiązać raz na zawsze ten problem, bo dwa wysokiej klasy naświetlacze są, a i tak na niewiele się to zdaje, kiedy jest sytuacja, że słońce świeci mi do okna. Filmy są prześwietlone, nie wszystko widać tak jak należy. Zmiana oprawy graficznej ma też związek z tym, że weszła jakość cztery K, więc te wszystkie rysunki należałoby odpowiednio powiększyć. I trzeba było od nowa coś robić. Też rysunki nie wszystkie były takie, jakbym oczekiwał tego, więc postanowiłem tu nie robić remake na zasadzie, że podnieść jakość, powstawiać rysunki i coś tam będzie, tylko te filmy też będą rozszerzone o to, co widzowie pisali w komentarzach pod danym filmem. Na pewno będę chciał to wszystko jakoś uporządkować, uzupełnić gdzie trzeba, aby to miało sens jakiś, bo filmów na kanale jest już ponad czterysta. Nieraz padały prośby, żeby to wszystko uporządkować. Tu na myśli mam zwłaszcza prośbę odnośnie poradnika inwestora. Będę chciał to zrobić. W tym roku się zanosi, że jeszcze kolejne odcinki poradnika inwestora powstaną. Wszystko zależy od czasu, a teraz jeszcze ze zdrowiem jest jak jest. A tak się teraz będą prezentować graficznie poszczególne elementy. Może jeszcze jakieś drobne zmiany zajdą.
Tak będzie się prezentował ten slajd tytułowy, który się pojawia zaraz po czołówce. Tu jest wzór, dlatego jest napisany slajd tytułowy. Jeśli chodzi o prezentację rysunków, schematów, fotografii, tabel i innych tym podobnych rzeczy, będzie to realizowane w ten sposób. Normy, przepisy prawne będą na takim tle. Być może będzie to jeszcze dwuczęściowe, zobaczymy. Jeśli chodzi o napisy, tu jest przykład porada praktyczna, coś takiego, uwaga w ten sposób, czy też inne informacje też byłyby zamieszczane. Jest czytelnie, jest przejrzyście, w każdym przypadku wiadomo, o co chodzi. Nie wiem, być może też będę tu wykorzystywał program PowerPoint do tworzenia tych elementów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tak jak mówię, najważniejsze jest, aby to było wszystko zrealizowane w sposób przejrzysty.
Poza tym zdarzało się, że były jakieś nieporozumienia, niedomówienia. Mam nadzieję, że uda mi się całą akcję przeprowadzić jak najsprawniej i że będzie w końcu porządek i jakość na kanale taka, na jaką ten kanał zasługuje, bo zostało tu włożone naprawdę mnóstwo, mnóstwo pracy. Ten kanał został stworzony praktycznie z niczego. Wszystko się zaczynało od nagrywania za pomocą starego smartfona. Zamiast przezroczy była zwykła kartka i rysowanie wszystkiego za pomocą długopisu. Dopiero się później pojawiały jakieś lampy, wydruki. Też padały w komentarzach pytania odnośnie montażysty. No mogę powiedzieć, było tak realizowane parę filmów, ale to się kompletnie nie sprawdziło z uwagi na specyfikę treści. No, było potem z błędami, więc nie można było do takiej sytuacji absolutnie dopuścić, żeby głupoty były. Poza tym wiele osób też przestało oglądać, co czytałem, z uwagi na problemy z nagłośnieniem. No już z mikrofonem krawatowym to ja dość miałem przepraw. Ten mikrofon, który teraz mam, się sprawdza i będzie wykorzystywany i tak, żeby był w miarę jakoś sensowny ten poziom i obrazu, i dźwięku. No, wszystko, że tyle czasu trwało, trwało, no bo tak mówiłem, kanał na siebie zarabiał i cały czas te pieniądze zarobione były tu inwestowane. No a ja nie chcę brać kredytów i to jest też kolejny powód, czemu nieraz wszystko tyle czasu trwa. Jeśli chodzi o zmiany na kanale, prostota i czytelność z naciskiem na merytorykę pozostaną, nie będzie żadnych zbytecznych ozdobników. Najważniejsze tu jest to, aby widz się mógł skupić na treściach. Nie chcę robić tu żadnych jakichś fikołków, emotikonek i tym podobnych rzeczy.
Też moim celem było tutaj poprawienie czytelności napisów, bo często napis był wstawiany w kolorze w takim, aby jakoś to było widoczne. Teraz się to wszystko skończy. Będzie w końcu porządek i jak wspominałem, osiągnięty będzie taki poziom, na jaki ten kanał zasługuje. Tak więc dziękuję za uwagę, no i nie pozostaje nic innego jak prosić widzów o cierpliwość, no i widzimy się już na kolejnym filmie w nowym standardzie.